Cześć, witam serdecznie w sto trzydziestym dziewiątym odcinku mojej serii. Na początku tego odcinka chciałbym pozdrowić e, mojego widza Szczepana Brzezińskiego, który czekał na ten odcinek i mogę powiedzieć, że się doczekał, dlatego że przed nami pełna e, e, dlatego że przed nami kolejna pełna winylowa dyskografia absolutnej legendy lat osiemdziesiątych. Moi drodzy, bohaterem sto trzydziestego dziewiątego odcinka jest e, duet, e, który, o którym jednym z członków wspominałem już przy grupie e, Blue System, który był kolejnym jego projektem, e, oraz o współpracy C C Catch i oczywiście wieloma innymi artystami. Zaczynał w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym w zespole Monza. Monza zostawiła po sobie dwa obecnie ultra unikalne single. Wtedy można było posłuchać już zaledwie dwudziestoczteroletniego Dietera Bohlena, jak śpiewa w całkiem innym projekcie. Dziękuję za poprawienie również nazwiska, które przekręciłem, nazwiska pseudonimu Dietera Bohlena. Chodziło o, o czasy, kiedy występował jako Steve Benson. Potem był Ryan Simmons, a później na, sw- na swojej drodze e, Dieter Bohlen spotkał Thomasa Andersa i tak powstał duet Modern Talking, bohaterowie tego odcinka. Moi drodzy, debiutancki album grupy Modern Talking, The First Album, ukazał się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym. Dla mnie, moi drodzy, z racji tego, że jestem bardzo sentymentalny, jeżeli chodzi o lata osiemdziesiąte, ta pierwsza płyta jest dla mnie najlepsza, przywołuje najwięcej wspomnień na równi z albumem e, grupy Alphaville Forever Young. E, pierwsza płyta, tutaj mamy oryginalny sticker informujący nas o mega hicie You're My Heart, You're My Soul. Oczywiście jest ta piosenka w tej dłuższej wersji studyjnej na tej płycie. I tutaj mamy, moi drodzy, z drugiej strony zdjęcie. Tutaj jest Dieter Bohlen, tutaj jest Thomas Anders. Wydanie oczywiście Hansa. Niestety brak oryginalnej koperty wewnętrznej, ale jedną chyba czy dwie mam, więc pokażę, jak ona wygląda.
E, numer katalogowy dwieście sześć osiemset osiemnaście. E, moi drodzy, to jest jedna z tych płyt dla mnie, która może się nie kończyć, bo jedynka to nie tylko You're My Heart, You're My Soul czy You Can Win If You Want, czyli dwie, dwa single, które wyszły e, z tej płyty. Ja tutaj zwracam uwagę na takie utwory jak There Is Too Much Blue in Missing You, jedyny w Modern Talking utwór zaśpiewany przez Dietera Bohlena. Natomiast e, e, płytę, e, pierwszą stronę zamyka Diamonds Never Made a Lady. E, utwór, który naprawdę bardzo dobrze mi się kojarzy. E, I e, dwa utwory zdaje się jeszcze z czasów, e, kiedy Dieter Bohlen występował e, jako Ray Simmons, czyli The Night is Yours, The Night is Mine i Lucky Guy. W rezultacie na tej płycie zaśpiewał te utwory Thomas Anders. Nie wiem dlaczego bardzo pomijanym utworem na tej pierwszej płycie Modern Talking jest utwór Do You Wanna, również świetny. No i One in a Million i Dzwony Paryża, Bells of Paris zamyka tę genialną płytę. Modern Talking szli jak burza. Ehm, najlepsze lata, jeżeli chodzi o em, twórczość Dietera Bohlena, nie tylko dla e, Modern Talking, e, Modern Talking, e, to rok osiemdziesiąty szósty i rok osiemdziesiąty siódmy. E, moi drodzy, e, w osiemdziesiątym szóstym roku, za chwilę dojdę do płyt, które ukazały się w Modern Talking, e, Modern Talking w osiemdziesiątym szóstym roku. Natomiast chodzi o to, że w osiemdziesiątym szóstym roku Dieter Bohlen wypuścił pięć płyt ze swoim materiałem. Dwie dla Modern Talking, dwie dla C C Catch i jedną dla Chrisa Normana, e, płytę e, Some Hearts and Diamonds, e, na której to płycie e, siedem z dziesięciu kompozycji należy do Dietera Bohlena. E, moi drodzy, e, październik tego samego roku. E, ktoś pisał, że e, drugi album <clears throat> Modern Talking, płyta Let's Talk About Love jest ich najlepszą. Moi drodzy, e, mogę się z tym zgodzić, tylko jedna rzecz została błędnie poprowadzona, jeżeli chodzi o promocję tego albumu. Dlaczego z tych dziesięciu Świetnych piosenek wyszedł tylko jeden singiel, Cheri Cheri Lady. Mamy tutaj wiele innych nadających się na single. Mamy With a Little Love, mamy świetną balladę Wild Wild Water, mamy kapitalne e, Heaven Will Know, mamy kolejną e, świetną balladę Why Did You Do It Just Tonight, mamy Don't Give Up, mamy utwór tytułowy. Singiel był tylko jeden, Cheri Cheri Lady. Październik tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku. E, numer katalogowy dwieście siedem zero osiemdziesiąt sześćset trzydzieści, First Press Hansa, okładka zmasakrowana, no ale płyta jeszcze w miarę utrzymana. I teraz tak, <clears throat> tutaj w tym egzemplarzu są braki, dlatego że e, album Let's Talk About Love powinien e, zawierać tak zwane naklejki i oryginalną kopertę wewnętrzną. Tak wygląda ponownie Hansa, więc tak wygląda płyta. Październik osiemdziesiąty piąty rok. Notabene trzeba wspomnieć, że całą dyskografię, pierwsze sześć albumów, mówimy o okresie, e, o latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt cztery do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siedem, kiedy panowie współpracowali ze sobą po raz pierwszy. Całą dyskografię wydała bułgarska firma Balkanton. Również pokusiła się o wydanie, jeżeli chodzi o muzykę Dietera Bohlena, oczywiście e, trzech pierwszych płyt e, C C Catch, czyli Catch the Catch, Welcome to the Heartbreak Hotel i Like a Hurricane. <clears throat> Oprócz tego e, Balkanton wydał pierwszy album Blue System, e, Walking on a Rainbow i wydali na pewno e, album Chrisa Normana Some Hearts Are Diamonds. Natomiast nadszedł rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. Już były, tak jak mówię, e, nagrane e, trzy płyty, czyli dwie dla C C Catch i jedna dla Chrisa Normana. No to postanowiono coś jeszcze zrobić dla Modern Talking i ukazał się trzeci album grupy zatytułowany Ready for Romance. To też bardzo dobra płyta, ale e, zawierająca taki, powiedziałbym, e, materiał mieszany. Oczywiście e, dalej utrzymane jest to wszystko w stylu disco i tak dalej, tylko że tutaj znowu mamy e, tak zwany sticker, który informuje nas o dwóch przebojach z tej płyty, czyli Brother Louie i Atlantis is Calling S O S for Love. Natomiast ja bym dorzucił do tego jeszcze na pewno piękną balladę Lady Lay, e, bardzo niedoceniony utwór Doctor for My Heart, e, przepiękne Keep Love Alive i kapitalne dwa kolejne utwory Angie's Heart i Only Love Can Break My Heart, też niesłusznie pominięte. Trzecia płyta to płyta również szczególna, e, z racji tego, że <clears throat> Na szyi Tomasz, Thomasa Andersa pojawiło się imię wybranki jego serca i od trzeciej płyty zaczął nosić ten słynny e, wisiorek. Tylko jeszcze wtedy nie zdawał sobie sprawy, że Nora, wybranka jego serca, doprowadzi tak naprawdę do rozpadu grupy Modern Talking. Do tego wystarczył raptem rok, ale panowie w tym czasie jeszcze odnosili naprawdę wielkie sukcesy. I tutaj, moi drodzy, w tym konkretnym egzemplarzu zachowała się oryginalna koperta wewnętrzna. Tutaj mamy zdjęcie Thomasa Andersa i oczywiście nadruk jego autografu. I tutaj mamy Dietera Bohlena i również nadruk jego autografu. Klasycznie wydanie Hansa w przepięknym stanie. Trzeba będzie po prostu szczotką te płyty wyczyścić, bo widzę tutaj takie yy, lekkie paproszki, nie ma żadnego problemu. dwieście siedem siedemset pięć. Bardzo proszę. W tym samym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku grupa Modern Talking wydaje czwarty album In the Middle of Nowhere. I co jest ciekawe, że tutaj Dieter Bohlen już myślał, aby napisać jakiś utwór na singiel solowo dla Thomasa Andersa. Już zaczęły się kłopoty. E, czyli była to notabene końcówka nawet roku osiemdziesiątego szóstego, e, kiedy zaczął się już po prostu problem. Płyta jest w oryginalnej folii od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Jest tylko e, możliwość wyjęcia tutaj tej płyty z boku. E, natomiast to jest nieściągane od lat osiemdziesiątych. Słuchajcie, e, no i znowu, <clears throat> praktycznie co płyta, to już jeden, dwa mega hity. Tutaj <clears throat> Geronimo's Cadillac, <clears throat> przepraszam, Geronimo's Cadillac. E, natomiast tutaj znowu ta płyta jest moim zdaniem niedoceniona, dlatego że mamy przepiękną balladę Give Me Peace on Earth, mamy przez super numer ten thousand Lonely Drums, mamy Lonely Tears in Chinatown, mamy kolejny klasyk Stranded in the Middle of Nowhere, utwór tytułowy, i Princess of the Night. Nie doceniliśmy tej płyty, moi drodzy. Płyta również kompletna, dlatego że zawiera taki oto przeciekawy plakat zespołu. Notabene ten plakat stał się przodem okładki pirackiego polskiego wydania wydanego przez Wifon. Z tyłu mamy takie oto zdjęcie zespołu. Klasycznie Hansa.
Bardzo proszę. Tym razem numer katalogowy dwieście osiem zero trzydzieści dziewięć. Wszystko się zgadza. Bardzo proszę. No i tutaj już na dobre zaczęły się konflikty. Nadszedł rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. Ciężko powiedzieć, jak panowie przetrwali ten ostatni rok działalności, em, jak gdyby za pierwszym podejściem, e, grupy Modern Talking, dlatego że już nawet na planach teledysków, e, czy promocji płyty nie byli widziani razem. Nora doprowadziła do tego, do czego doprowadzić chciała. Dieter Bohlen w pewnym momencie po prostu miał tego dość. W związku z tym postanowiono zakończyć działalność grupy Modern Talking, ale wykonać jeszcze, e, spełnić zobowiązania wobec wytwórni płytowej Hansa, czyli macierzystej wytwórni zespołu Modern Talking. I tak, e, kontrakt, e, przewidywał jeszcze wydanie dwóch albumów. Więc można powiedzieć, że album, kolejny album, piąty grupy Modern Talking, Romantic Warriors, rodził się w bólach. Już nie wspomnę o kolejnym, o którym za chwilę. Romantic Warriors specjalnie do odcinka również wyciągnięty z oryginalnej fabrycznej folii, rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty siódmy. No i klasycznie już jak na tym, em, zbliżającym się ku upadkowi wspaniałemu duetowi, znowu mamy pojedyncze megahity. I znowu ta płyta moim zdaniem jest niedoceniona. Tutaj, e, tylko sticker informuje nas o tym, że, e, płyta zawiera utwór, e, megahit, e, Jet Aligner. Natomiast prawda jest taka, że mamy tutaj kilka innych, e, klasycznych pozycji. E, moi drodzy, e, dlatego że mamy tu, ja jeszcze raz pokażę, bo tam było, e, światło nie za bardzo. O, może teraz ją będzie lepiej widać. E, okładka jest, e, laminat, więc ona się przepięknie tutaj świeci. E, Jet Aligner. Mamy przecież świetny Like a Hero, mamy Don't Worry, e, mamy tytułowy Romantic Warriors, mamy prześwietny Arabian Gold, mamy piękną balladę We Still Have Dreams, e, Operator Gimme six oh nine czy Charlene. Naprawdę ta płyta nie jest zła. Romantic Warriors, e, będę bronił, dlatego że, e, na tak napiętą, em, atmosferę, która panowała wówczas w zespole, to i tak, że udało im się cokolwiek dla tej wytwórni Hansa jeszcze zrobić. No musieli, bo kontrakt tego wymagał. Label jest przeciekawy, dlatego że na drugiej stronie mamy wszystkie utwory z płyty.
Natomiast z przodu mamy zdjęcie zespołu z tamtego okresu. I to zdjęcie również stało się e, przodem okładki do składanki e, The Modern Talking, e, Modern Talking Story. dwieście osiem czterysta. E, I to jest First Press wydany przez Hansę. No i moi drodzy, w tym samym, w tym samym osiemdziesiątym siódmym roku ukazał się ostatni album, który em, pozwolił uwolnić się panom od siebie. E, płyta In the Garden of Venus. E, płyta, która znowu jest moim zdaniem źle potraktowana, dlatego że znowu mamy ten sticker, który informuje nas, że tylko tutaj mm, e, In Hundred Years rzeczywiście było tylko tym jedynym utworem, który był promowany jako teledysk. Natomiast na tym teledysku już widać, że osobne kadry są robione dla Thomasa i osobne kadry są robione dla Dietera. Nie są razem, tylko po prostu każdy z panów jest osobno. Natomiast tej płyty również będę bronił. Jest to ostatni e, album Modern Talking e, z pierwszego okresu działalności. No i tutaj mamy oczywiście In Hundred Years, mamy świetną balladę Don't Let It Get You Down. E, mamy <clears throat> świąteczny utwór It's Christmas, średni swoją drogą, natomiast druga strona Don't Lose My Number, genialne. Locomotion Tango również. E, także, no i mamy reprise również do In Hundred Years. osiemdziesiąty siódmy rok, First Press Hansa, In the Garden of Venus. Bardzo proszę. I mamy numer katalogowy dwieście osiem siedemset siedemdziesiąt. Wszystko się zgadza. Proszę bardzo. Wszystko się zgadza. Moi drodzy, e, potem oczywiście em, Dieter Bohlen po rozpadzie em, zespołu Modern Talking e, kontynuował współpracę e, z C C Catch, która potrwała do roku osiemdziesiątego ósmego. Wówczas już skupił się na nowym projekcie, e, czyli na projekcie e, Blue System, dlatego że e, wydanie płyty In Hundred Years opóźniało się i sytuacja była taka, że najpierw wyszedł debiutancki album e, grupy Blue System, Walking on a Rainbow, a e, później dopiero e, In Hundred Year, e, In the Garden of Venus, przepraszam. Natomiast e, projekt Blue System przetrwał E, do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego, więc dziesięć lat. Jak na Dietera Bohlena to bardzo dużo. O grupie Blue System więcej dowiecie się z odcinka poświęconego temu projektowi. Natomiast jeszcze w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym o jednej składance już wspominałem, czyli The Modern Talking Story, natomiast druga z nich to The Best of szesnaście największych superhitów. Nie jestem fanem składanek, ale są składanki, które trzeba mieć z racji ich rzadkości. Dlatego, że to jest jedyna płyta de facto em, y, grupy Modern Talking, którą nie wydała Hansa, a niejaka firma Dino. I rzeczywiście e, układ e, utworów e, na płycie jest chronologiczny, czyli mamy tutaj najlepsze kawałki e, z wszystkich sześciu e, płyt. Także w osiemdziesiątym ósmym roku na dobrą sprawę Modern Talking, jak to się mówi, umarł śmiercią naturalną. E, Dieter Bohlen zajął się projektem Blue System, działał z nim do roku dziewięćdziesiątego siódmego, kiedy to e, na po-, początku dziewięćdziesiątego ósmego roku nastąpiła fala powrotów. Z remiksami bądź z raperami. To był dla mnie dramat, ale taka była moda. E, powróciła C C Catch, powrócili, e, Bad Boys Blue i powrócił między innymi Modern Talking. E, zaangażowali do współpracy, e, rapera Erika Singletona, który dla mnie był po prostu kompletnym, e, nieporozumieniem. E, te nowe wersje zostały po prostu zepsute, przyspieszone. Niepotrzebnie to, e, zostało zrobione, no ale cóż, nie mnie to oceniać. Natomiast, moi drodzy, e, w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym e, wyszła na dobrą sprawę pierwsza płyta e, grupy po powrocie, album Back for Good. Wiem, że ona już, ona już też jest na bodajże dwóch winylach, natomiast tej płyty nie mam. Natomiast e, tam były de facto tylko cztery nowe utwory, reszta to były e, dwa utwory w wersji singlowej. E, You're My Heart, You're My Soul był również w nowej wersji. E, po prostu no, ja to nazywam jako album z remixami. Kompletnie e, niepotrzebny, aby wydawać. Jeżeli już, no to trzeba było wydać po prostu nowy album, tak jak panowie zrobili rok później. I to jest jedyna e, płyta, którą posiadam z tak zwanego drugiego okresu działalności grupy. Album pochodzi z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Tak, moi drodzy, to jest dokładnie to wydanie, które było kiedyś rozprowadzane przez e, stronę w w w kropka modern talking kropka p l. To jest to tak zwane fanowskie wydanie. I to jest płyta Alone. To jest pierwsza płyta po powrocie z premierowym materiałem. Notabene jest to ósmy album grupy. E, potem e, tutaj mamy takie klasyki jak You Are Not Alone, e, Sexy Sexy Lover, piękną balladę Just Close Your Eyes, e, bardzo fajny numer, który mi się podoba, I'm So Much In Love. Genialna kolejna ballada to All I Have. E, I moi drodzy, pojawia się, nie wiedzieć po co, na czwartej stronie bonus track w postaci miksu wykonanego przez nieszczęsnego Erika Singletona, siedemnastominutowy, zajmujący całą czwartą stronę winyla. No i za, za to właśnie e, nie mogłem zdzierżyć, e, słuchajcie, tych nowych produktów Modern Talking z racji tego, że zaangażowali tego nieszczęsnego rapera. Podobnie zresztą uczynili Bad Boys Blue i e, C C Catch i tak dalej. E, tak kupiłem w oryginalnej folii. W tej chwili słyszeliście rozlakowanie tej płyty. Płyta błędnie znowu wpakowana, dwa longplaye w, jeden, w jedną okładkę. Powinien tu być gatefold. Czarne koperty z oryginalnymi kopertami wewnętrznymi. I tę płytę wydał Sony Music. Label wygląda tak. I tutaj jest druga płyta. Później, moi drodzy, no cóż, tutaj powinienem to zamknąć, ale w takim razie, skoro wspomnę, znaczy i tak ten odcinek będzie miał e, tytuł Pełna winylowa dyskografia, więc śmiało mogę wspomnieć o kolejnych projektach panów. E, rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, przepraszam, yy, dwutyś-, rok dwutysięczny, Millennium. To dziewiąty album grupy zatytułowany Year of the Dragon. E, na Year of the Dragon e, notabene Z tego co pamiętam, nie, Win the Race to był na, na America. Był jeden wielki przebój zespołu, natomiast mówię, im dalej, tym gorzej. Win the Race to oczywiście e, e, z, właśnie z albumu America dziesiątego wydanego w roku dwa tysiące pierwszym. Potem w roku dwa tysiące drugim ukazał się album Victory z marnym dość utworem Ready for the Victory. No i w dwa tysiące trzecim ukazała się dwunasta i ostatnia płyta zespołu zatytułowana Universe z utworem T V Makes the Superstar. W tym samym roku Dieter Bohlen zasiadł jako juror w niemieckiej wersji Mam Talent, czyli Das Super Talent. Zasiada tam po dziś dzień. Minęło dwadzieścia lat od wydania ostatniego albumu Modern Talking, ale mówię, dla mnie tą podstawową klasykę stanowi te pierwsze sześć wydanych w latach osiemdziesiątych. Tutaj Alone to jedyna e, płyta z tak zwanych nowych. Szczepan pytał, czy mam coś nowego z Modern Talking. No to pokazałem. Na razie nic więcej mi nie doszło. Moi drodzy, e, oczywiście, że <coughs> mimo wszystko planuję e, skompletować e, całość e, zespołu Modern Talking, nawet z czystego sentymentu. A Dieter Bohlen tworzy i komponuje po dziś dzień. E, Thomas Anders również ma na swoim koncie na pewno dwa albumy solowe, może i więcej. No i niektórzy się śmieją, że częst-, częściej bywa w Polsce jak w Niemczech. Rzeczywiście, ja się tam cieszę, że dalej w jakiś sposób są popularni. Czy się zejdą? Czy doczekamy się trzynastego albumu? Zobaczymy. Chociaż szanse są naprawdę teraz już nikłe.